Od 2004 roku mamy pełny dostęp do funduszy Unii Europejskiej. W latach 2014-2020 część z tych funduszy trafiła do Polski za sprawą programu operacyjnego Rybactwo i Morze. W ramach Europejskiego Funduszu Morskiego i Rybackiego otrzymaliśmy ponad 531 milionów euro. Wraz z wkładem z budżetu krajowego około 179 milionów euro mieliśmy do dyspozycji 710 milionów euro, czyli ponad 3 miliardy 200 milionów złotych. Program pozwolił na realizację działań w ramach 6 priorytetów. Priorytet czwarty. Zwiększenie zatrudnienia i spójności terytorialnej. Celem ogólnym priorytetu czwartego jest wspieranie rozwoju obszarów zależnych od rybactwa. W ramach PO Ryby 2014-2020 w Polsce powstało 36 rybackich lokalnych grup działania, które realizując lokalne strategie rozwoju przyczyniają się do aktywizacji lokalnych rynków pracy. Aby pobudzić rynek do większego zapotrzebowania na produkty i usługi wytwarzane przez nowo zatrudnionych pracowników, uruchomione zostały działania w zakresie promowania i ułatwiania przedsiębiorczości lokalnym społecznościom rybackim. Dzięki przyznanym środkom zrealizowanych zostało wiele inicjatyw i projektów, wśród których warto wymienić podnoszenie kompetencji rybackich lokalnych grup działania i społeczności lokalnych poprzez realizację szkoleń i tworzenie sieci kontaktów. Wsparcie przedsięwzięć zachęcających młodych ludzi do innowacji na wszystkich etapach łańcucha dostaw produktów w sektorze rybołówstwa i akwakultury. Działania w zakresie przeciwdziałania kłusownictwu, przywracania pierwotnego stanu środowiska czy inwestycji w urządzenia umożliwiające wykorzystanie odnawialnych źródeł energii. Wspieranie rozwoju infrastruktury turystycznej i rekreacyjnej. Dofinansowanie projektów promujących lub zachowujących dziedzictwo kulturowe związane z rybołówstwem i akwakulturą, a także popularyzację lokalnych produktów rybnych. W ramach wszystkich działań w zakresie priorytetu czwartego podpisano łącznie ponad 2800 umów o wartości ponad 370 milionów złotych. Program operacyjny Rybactwo i Morze współfinansowany był z Europejskiego Funduszu Morskiego i Rybackiego oraz budżetu państwa. Działania w ramach programu pozwoliły na wsparcie rozwoju i modernizacji polskiego rybactwa śródlądowego, rybołówstwa morskiego, akwakultury i przetwórstwa ryb. Program przyczynił się również do rozwoju społeczno-gospodarczego obszarów rybackich i obszarów akwakultury. Ułatwił gromadzenie danych, kontrolę oraz egzekwowanie przepisów wspólnej polityki rybołówstwa i zintegrowanej polityki morskiej.